Setki tysięcy turystów rocznie, urokliwe plaże jak z okładek biura podróży, a przede wszystkim niesamowity klimat Morza Śródziemnego. Właśnie to zmieniło się w jedną noc w zupełne piekło dla rodowitych mieszkańców wyspy. Bo jeśli w ciągu kilku nocy przybywa ponad pięciokrotnie więcej migrantów, to może świadczyć tylko jedno.
Przecież nie chcemy takich widoków jak na Lampedusie, a Lampedusa grozi całej Polsce.
Decyzje polityczne, apele władz, protesty mieszkańców zdawały się na nic, jeśli w grę wchodziły przepisy Unii Europejskiej. Poznaj już teraz namiastkę nieudolnej, po raz kolejny, polityki migracyjnej. Poznaj już teraz losy rdzennych mieszkańców włoskiej ziemi, którzy stracili wszystko po przybyciu fali uchodźców. I zobacz na własne oczy, co się dzieje z kulturą danego regionu, jeśli wpuści się tam kilka razy więcej ludzi odmiennych kulturowo. Jesteś na kanale Historie z Historią, na którym co tydzień opowiadamy Ci ciekawe historie warte opowiedzenia. Zapraszamy serdecznie do zostawienia subskrypcji na kanale oraz podbicia filmu, to na pewno przyczyni się do rozwoju naszego kanału. Za wszystko bardzo dziękuję. Lampedusa leży w wyjątkowo ważnym geograficznie punkcie. Zaledwie około dwieście kilometrów od wybrzeża Tunezji i trzysta kilometrów od Libii. Jest to więc pierwsze miejsce na terenie Unii Europejskiej, do którego można dopłynąć przez tak zwaną środkowomorską trasę migracyjną. Od ponad dziesięciu lat każdego roku tysiące ludzi podejmują próbę pokonania tej drogi. Część z nich zostaje zawrócona, jednak wielu ginie podczas przeprawy. Zdarza się, że w ciągu kilku dni do takich miejsc jak Lampedusa, Teneryfa czy Malta przybywa naraz tak duża liczba migrantów, że lokalne społeczności nie są w stanie sobie z tym poradzić. Taka sytuacja miała miejsce we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jednego dnia na Lampedusę, liczącą około sześciu tysięcy stałych mieszkańców, przybyło niemal tyle samo uchodźców. W ciągu kilku kolejnych dni liczba ta wzrosła do piętnastu tysięcy. Większość nowo przybyłych pochodziła z krajów Afryki Zachodniej, między innymi z Gwinei, Senegalu, Wybrzeża Kości Słoniowej i Burkina Faso. Wśród nich byli także uchodźcy z Sudanu, uciekający przed wojną domową, oraz Erytrejczycy, mieszkańcy kraju określanego niekiedy jako północno-koreańska dyktatura Afryki.
Przeważająca część migrantów wyruszyła z Tunezji, choć część łodzi wypłynęła z Libii. Z wybrzeża wypłynęło około stu niewielkich metalowych łodzi, z których każda przewoziła po trzydzieści czterdzieści osób, poinformowała agencja Associated Press. W obliczu dramatycznej sytuacji migracyjnej, która na nowo postawiła Lampedusę w centrum uwagi, władze wyspy zdecydowały się ogłosić stan wyjątkowy. Decyzja ta była odpowiedzią na bezprecedensową liczbę przybyszów, którzy pojawili się na terenie niewielkiej wyspy w bardzo krótkim czasie. Burmistrz Lampedusy, Filippo Mannino, nie ukrywał emocji w swoim publicznym wystąpieniu. To nie jest już sytuacja kryzysowa, to katastrofa humanitarna. Rząd musi przestać traktować Lampedusę jako tymczasową przystań i w końcu wprowadzić rozwiązania systemowe. My jesteśmy małą społecznością, nie jesteśmy przygotowani na takie obciążenia, mówił. Podkreślił również, że mieszkańcy wyspy od lat wykazują ogromne serce i solidarność, pomagając ludziom, którzy przypływają z narażeniem życia. Okazaliśmy gościnność, dzieliliśmy się tym, co mamy, ale dzisiaj jesteśmy zwyczajnie zmęczeni. Nie możemy być jedynymi, którzy dźwigają ciężar problemu, który dotyczy całej Europy, dodał. Obecnie większość migrantów, którzy trafiają na wyspę, zostaje tymczasowo ulokowana w tak zwanych hotspotach, czyli centrach recepcyjnych. To właśnie tam odbywa się wstępna rejestracja, identyfikacja oraz ocena sytuacji prawnej każdej osoby. Niestety infrastruktura tych placówek od dawna nie jest w stanie sprostać rzeczywistym potrzebom. Ośrodek w Lampedusie został zaprojektowany dla około czterystu osób. Tymczasem bywa, że przebywa tam ponad trzy tysiące ludzi jednocześnie. Zgodnie z obowiązującą procedurą po krótkim pobycie na wyspie migranci powinni zostać przetransportowani na Sycylię, gdzie mają być przeprowadzone kolejne etapy procedury azylowej. Jednak zanim do tego dojdzie, muszą oni przebywać w przepełnionych i często prowizorycznych warunkach. Władze lokalne apelują nie tylko o pomoc logistyczną i finansową, ale także o nową politykę migracyjną, która uwzględni realne możliwości takich miejsc jak Lampedusa. Nie możemy dłużej być granicą Europy, której nikt nie chce bronić ani wspierać. Potrzebujemy solidarności, nie tylko słów, zakończył Mannino. W odpowiedzi na ten kryzys humanitarny rząd Włoch zapowiedział szereg działań. Zwiększenie maksymalnego okresu pobytu migrantów w hotspotach nawet do osiemnastu miesięcy oraz budowę nowych ośrodków na terenie kraju.
Gabinet premier Giorgii Meloni zapowiedział także, że będzie intensywniej współpracować z instytucjami Unii Europejskiej, licząc na wsparcie polityczne i finansowe. W niedzielę siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen odbyła wizytę na włoskiej wyspie Lampedusa. Podróż ta miała miejsce na zaproszenie premier Włoch Giorgii Meloni, liderki narodowo-konserwatywnej partii Bracia Włosi. Głównym celem wizyty było umożliwienie przedstawicielce unijnych władz osobistego zapoznania się z rzeczywistą skalą i charakterem problemu migracyjnego, z którym wyspa boryka się od dłuższego czasu. Premier Giorgia Meloni chciała, by Ursula von der Leyen zobaczyła na własne oczy, jak wygląda rzeczywistość na miejscu. Od przepełnionych ośrodków recepcyjnych, przez wyczerpanie personelu medycznego, po napięcia społeczne, które rosną w związku z rosnącą liczbą przybyszów. Meloni podkreślała, że problem migracji to nie tylko wyzwanie dla Włoch czy Lampedusy, lecz dla całej Unii Europejskiej, która powinna podjąć skoordynowane działania, aby skutecznie zarządzać napływem migrantów, dzielić się odpowiedzialnością i zapewnić godne warunki wszystkim zainteresowanym stronom. Wizyta przewodniczącej Komisji Europejskiej miała również na celu zainicjowanie szerszej debaty na poziomie unijnym oraz poszukiwanie konkretnych rozwiązań politycznych i finansowych, które mogłyby wesprzeć regiony dotknięte kryzysem migracyjnym. Ursula von der Leyen miała okazję porozmawiać zarówno z lokalnymi władzami, jak i przedstawicielami organizacji humanitarnych, które działają na wyspie, aby lepiej zrozumieć ich potrzeby i wyzwania. Podczas swojej wizyty na Lampedusie Ursula von der Leyen zaprezentowała dziesięciopunktowy plan opracowany przez Komisję Europejską, mający na celu złagodzenie kryzysu migracyjnego dotykającego wyspę i region Morza Śródziemnego. Plan ten, przygotowany w Brukseli, skupia się na kilku kluczowych działaniach, które mają poprawić zarządzanie napływem migrantów oraz wspierać państwa członkowskie w radzeniu sobie z wyzwaniami humanitarnymi i logistycznymi. Plan ten, choć spotkał się z aprobatą części państw, wywołał także krytykę ze strony niektórych polityków, w tym polskiego premiera Mateusza Morawieckiego. W swoim wystąpieniu Morawiecki określił propozycję jako
Przecież nie chcemy takich widoków jak na Lampedusie. A Lampedusa grozi całej Polsce. Lampedusa to przyszłość Polski, gdyby rządziła Platforma Obywatelska.
Lampedusa i to, co się dzieje tam na tej wyspie, pokazuje, co by się stało, jakby oni wygrali wybory.
I zarzucił Komisji Europejskiej nieodpowiedzialne podejście do kwestii migracji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku najwięcej migrantów, którzy dotarli do Włoch, pochodziło z Tunezji. Większość z tych migrantów wypłynęła z tunezyjskich wybrzeży, a ich liczba była trzykrotnie wyższa niż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W odpowiedzi na ten kryzys migracyjny szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Unia Europejska podpisała z Tunezją memorandum o współpracy, które obejmowało pięć głównych obszarów: stabilność makroekonomiczną, handel i inwestycje, transformację energetyczną, kontakty międzyludzkie oraz migrację i mobilność. W ramach tego porozumienia Unia Europejska zobowiązała się do przekazania Tunezji wsparcia finansowego w wysokości stu pięciu milionów euro, które miały zostać przeznaczone na wzmocnienie zdolności kraju do zarządzania migracją, w tym poprawę kontroli granicznych oraz walkę z przemytem ludzi. Dodatkowo Unia Europejska zobowiązała się do udzielenia Tunezji wsparcia budżetowego w wysokości sześćdziesięciu milionów euro. W zamian za to wsparcie finansowe Tunezja zobowiązała się do podjęcia działań mających na celu ograniczenie nielegalnej migracji do Europy, w tym poprzez zwiększenie liczby interwencji na morzu oraz współpracę w zakresie odsyłania migrantów do krajów pochodzenia. Jednakże, mimo tych działań, liczba migrantów przybywających z Tunezji do Włoch pozostała wysoka, co wskazuje na trudności w realizacji postanowień porozumienia i konieczność dalszej współpracy w zakresie zarządzania migracją w regionie. Podpisanie umowy z Tunezją wywołało poważne obawy wśród wielu organizacji pozarządowych i aktywistów na rzecz praw człowieka. Krytycy wskazują, że sytuacja polityczna w Tunezji jest obecnie bardzo niestabilna, a władzę w kraju sprawuje prezydent Kais Saied, który od momentu objęcia urzędu w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku konsekwentnie osłabia fundamenty demokracji i wzmacnia swoją władzę w sposób autorytarny. Jego działania budzą obawy dotyczące łamania podstawowych praw i swobód obywatelskich. Heba Morajew, dyrektorka działu do spraw Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej w Amnesty International, podkreśliła, że od czasu przejęcia pełni władzy przez Saieda poziom poszanowania praw człowieka w Tunezji uległ drastycznemu pogorszeniu. Wskazała na rosnącą liczbę przypadków represji wobec opozycji, ograniczeń wolności słowa oraz działań wymierzonych w niezależne media i organizacje społeczne. Premierka Giorgia Meloni od początku swojej kadencji konsekwentnie podejmowała działania mające na celu ograniczenie napływu migrantów do Włoch.
Jednym z kluczowych elementów jej polityki było kryminalizowanie działalności organizacji pozarządowych, które prowadzą misje ratunkowe na Morzu Śródziemnym, ratując uchodźców i migrantów przed utonięciem. Meloni wielokrotnie postulowała wprowadzenie twardych środków, w tym blokady morskiej, mającej na celu zablokowanie statków humanitarnych i zatrzymanie przepływu osób próbujących przedostać się do Europy przez włoskie wybrzeża. Twarda antyimigrancka retoryka stała się jednym z filarów kampanii wyborczej Meloni i jej partii Bracia Włosi. Obietnica zdecydowanego ograniczenia migracji i zapewnienia bezpieczeństwa na granicach znalazła silne poparcie wśród części włoskiego społeczeństwa, które obawiało się skutków masowego napływu migrantów. Ten przekaz odegrał kluczową rolę w sukcesie koalicji prawicowej w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dziś Meloni zmienia narrację. Przekonuje, że konieczne są rozwiązania w porozumieniu z państwami afrykańskimi i w poszanowaniu praw człowieka. Na posiedzeniu O N Z przedstawiła plan współpracy rozwojowej, który ma pomóc rozwiązać kwestię imigracji do Włoch. Niestety, sytuacje takie będą się zapewne powtarzać. Nie tylko we Włoszech, ale także w innych krajach na zewnętrznych granicach, takich jak Grecja czy Hiszpania, a w przyszłości być może również w Polsce.